czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, po krótkiej przerwie związanej z przenosinami, z nowym miejscem, Piotr się kłania, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Dzień pod znakiem Europejskiego Banku Centralnego i pani Lagarde. Oczywiście w przypadku, gdyby to jeszcze, jeszcze Draghi był na miejscu, no to pewnie shorty byłyby w ciemno. Pytanie za milion dolarów, które zadają sobie byki na dolarze, czy Lagarde ewentualnie będzie w stanie tutaj im pomóc. Z perspektywy tego, do jakiego miejsca dojechaliśmy, wygląda to arcy ciekawie w przypadku euro-dolara. Generalnie rzecz biorąc, kwestie związane z wydarzeniami w dniu wczorajszym, kilka rzeczy się tutaj wpisuje w obecne umocnienie czy realizację zysków z perspektywy wykresu. Jedna rzecz oczywiście, która to tłumaczy, to próba zrealizowania tego, co rynek dał bykom na euro-dolarze i w tym wypadku, jeśli chodzi o tego typu, tego typu wzrost, okay, gdzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem dni z rzędu euro zyskiwało, to ostatni raz tego typu wydarzenie miało miejsce bodajże w dwa tysiące trzynastym, w dwa tysiące trzynastym roku. Do sprawdzenia w każdym bądź razie. Gdzie doszło do zatrzymania? Bardzo istotne miejsce, bo powiązane z, ze starym over-underem. Ok. Generalnie rzecz biorąc, stop lossy w okolicach dwunastu trzydziestu, dwunastu czterdziestu zostały posprzątane. To, co jest ciekawe, to jest kwestia górnego cienia. To jest kwestia górnego cienia powyżej właśnie tych maksów, ale domknięcie, jak widać, jest poniżej. Idealna sytuacja. Od razu Azja od początku dnia, wykorzystana sytuacja podczas sesji w Tokio. Mamy cofnięcie. Natomiast testujemy w tej chwili już pierwszą możliwą podpórkę w okolicach jeden dwanaście na eurodolarze. Kolejna będzie w okolicach jeden jedenaście pięćdziesiąt. Ok? No i gdyby udało się sprzedającym domknąć dzień poniżej tych poziomów, byłoby to znaczące osiągnięcie. Warto również zauważyć, że wczorajsze poziomy i to odrzucenie, z którym mamy w chwili obecnej do czynienia, czy realizacja zysków, jak to woli, związane są z poziomami dotyczącymi otwarcia, otwarcia roku. To jest dość, to jest dość istotne. W związku z tym z perspektywy euro-dolara, a pomimo tego, że rynek nie potraktował mnie dobrze w momencie przerwy, przejechał się po mnie, nikogo nie próbując ukierunkowywać, akurat w przypadku euro-dolara Gdyby się udało zejść pod jeden dwanaście, pod jeden jedenaście pięćdziesiąt, rzeczywiście mogłoby to otworzyć drogę do powrotu w kierunku jeden dziesięć, czyli górnego ograniczenia ostatniej konsolidacji, o której sobie rozmawialiśmy. W przypadku wyjścia górą, to tutaj poziomy, które mają szansę być testowane od razu w najbliższym czasie, to trzynaście trzydzieści, jak widać, no i później okolice związane już z, jeden, z, z, z okrągłym poziomem jeden piętnaście. W związku z czym w chwili obecnej na tych poziomach istotna sytuacja z perspektywy zarówno kupujących, jak i sprzedających. No to jak pod tego etka z niższego horyzontu czasowego podejść? Generalnie rzecz biorąc, kilka rzeczy tutaj od rana składa się w taką, w taką całość. Mamy, biorąc pod uwagę ostatnie dwie linie, to mamy tutaj złamaną swojego rodzaju linię, linię trendu. Być może jakiś spike w kierunku dwanaście trzydzieści poziomu związanych z otwarciem dnia. Wszystko, co blisko tych poziomów związanych z, blisko tych poziomów związanych z otwarciem roku, dopóki jesteśmy poniżej, to jakakolwiek na niższym horyzoncie czasowym, piętnaście minut, akcja, która może sugerować odwrócenie, teoretycznie e, powinna zostać wykorzystana. Co jest pierwszym intradayowym celem? Pierwszym intradayowym celem będą wczorajsze minima i stopy pod nimi. Ja już śpieszę, śpieszę wytłumaczyć co, jak i dlaczego. Okolice jedenaście pięćdziesiąt, tak? A wielokrotnie zadaję to pytanie, kupno na wsparciu czy kupno na poprzednim oporze. W związku z czym wydaje mi się, że to miejsce w okolicach jedenaście siedemdziesiąt, jedenaście, jedenaście sześćdziesiąt pięć, ok? To jest miejsce, gdzie tutaj mamy potencjalną płynność, po którą rynek może spróbować się upomnieć, ok? Uderzając w jeden jedenaście pięćdziesiąt i tu mamy dodatkowo, jak widać, potencjalną strefę popytową wynikającą z wyjścia, z wyjścia górą. Także w krótkim terminie wydaje się, że jeśli nastąpi przed jedenaście pięćdziesiąt, jeśli nastąpi retest dwanaście trzydzieści, dwanaście czterdzieści i próba odwrócenia na niskim horyzoncie czasowym, to może być kwestia próby podejścia pod krótkie pozycje z celem w okolicach jedenaście sześćdziesiąt, jedenaście pięćdziesiąt. No i tutaj sytuacja na jedenaście pięćdziesiąt będzie miała istotne znaczenie z perspektywy już nawet średniego terminu. A jedyna rzecz, która jeszcze jest warta podkreślenia, poza zwrotem związanym z otwarciem roku, poza zwrotem związanym z tym, co widzieliśmy po lewej stronie, najzwyczajniej w świecie wykonaliśmy cel, tak? Bo jeśli poruszaliśmy się w przedziale jeden zero siedem pięćdziesiąt jeden dziesięć, to mówiliśmy sobie, że wybicie górą to jest jeden dwanaście pięćdziesiąt, wybicie dołem to jest jeden zero pięć i rzeczywiście Z tymi poziomami, z tymi poziomami rynek się, rynek się zmagał. W krótkim terminie możliwe cofnięcie na euro-dolarze. W związku z tym, że to jest dzień pod znakiem Europejskiego Banku Centralnego, to euro może być w centrum uwagi. A tym razem z pozytywnej strony podoba mi się eurofunt na ten moment, zwłaszcza z perspektywy obrony już pierwszego poziomu, bo my sobie rozmawialiśmy, jeśli pamiętacie, w przypadku eurofunta rozmawialiśmy sobie o dwóch poziomach, właśnie o, o tym, który został jako pierwszy obroniony i od razu z reakcją osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt i jest jeszcze połowa tej konsolidacji w okolicach osiemdziesiąt siedem sześćdziesiąt, osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Ten poziom nie został, ten poziom nie został przetestowany. A jeśli zaczęlibyśmy zawracać już tutaj, to moglibyśmy ewentualnie mówić o jeden do jednego retest i być może stąd wyjście górą. I teraz a tego typu układ byłby możliwy pewnie gdyby był Draghi, bo on by, on by zapewne osłabił euro na dwadzieścia cztery godziny. Natomiast na funcie w dalszym ciągu według mnie nad funtem wiszą ciemne chmury i ostatnie wzrosty nawet w przypadku notowań z dolarem należy według mnie w dalszym ciągu traktować z przymrużeniem oka i bardziej było to ściganie najsłabszych, najsłabszych shortów niż, niż coś, no, niż coś więcej. Natomiast niewykluczone, że, że kompletnie tutaj, kompletnie się tutaj mylę. Ale wracając do naszego eurofunta, dwa podejścia. A pierwsze to będzie tak naprawdę obserwacja z perspektywy Europejskiego Banku Centralnego i rynkowej reakcji na euro. To będzie reakcja w okolicach, w okolicach dzisiejszych prawie że minimów, tak? Dlaczego? Bo mamy praktycznie rzecz biorąc tutaj z perspektywy godzinowego <clears throat> wyznaczony bardzo fajny poziom w okolicach osiem dziewięć czterdzieści, osiem dziewięć trzydzieści, ok? No i teoretycznie powinien być on, powinien być on broniony, jeśli chcielibyśmy kontynuować ruch na północ. Natomiast to, z czym się mogą zmagać kupujący, to bardzo bliski z perspektywy godzinowego wykresu, bardzo bliska możliwa, bardzo bliska możliwa podaż w okolicach osiem dziewięć siedem pięć, osiem dziewięć osiemdziesiąt na eurofuncie. W związku z czym to, co ewentualnie ja wolałbym zobaczyć, nie to, z czym mamy do czynienia w chwili obecnej, czyli od razu po wybiciu e, pullback, cofnięcie, bo my nic nie zrobiliśmy z tą, e, z tą możliwą podażą tutaj, tak, w tym rejonie. W związku z czym ja bym wolał, gdyby rynek poszedł od razu i miał tego typu, tego typu cofnięcie, bo e, sytuacja, z którą mamy do czynienia w chwili obecnej, a, sugeruje, e, sugeruje, że e, Te dzisiejsze minima mogą zostać, rynek może spróbować je, rynek może je spróbować wybić i w przypadku osłabienia euro możemy ponownie zobaczyć retest poziomów zbliżonych do osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt. W tym wypadku, w tym wypadku byłoby to w okolicach pięćdziesięciu procent tej konsolidacji, z której tutaj rynek próbuje wyjść do góry. W związku z czym a w przypadku euro, eurofunta bardzo agresywne podejście, bardzo agresywne podejście może mieć miejsce w okolicach obecnych poziomów, z tym, że przypominam, że bardzo blisko jest podaż w rejonie osiemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt pięć, ok? Czyli tu jest raptem, raptem ewentualnie w okolicach trzydziestu pięciu pipsów, może czterdzieści, gdybyśmy, gdybyśmy testowali ten dolny cień. Bardzo bliskie, bardzo bliskie stop lossy tuż w okolicach, w okolicach minimów. To jest to najbardziej agresywne podejście. Trochę bardziej konserwatywne podejście z perspektywy ewentualnych longów to jest wyczekanie i próba ataku w przypadku jakiejś manipulacji związanej z decyzją Europejskiego Banku Centralnego, czy ewentualnie z konferencją prasową pani Lagarde i próba podejścia pod euro w okolicach osiemdziesięciu dziewięciu, osiemdziesięciu ośmiu, dziewięćdziesięciu, pięćdziesiąt procent gdzieś tej konsolidacji, z którą mieliśmy tutaj do czynienia. I taki najbardziej konserwatywny to tak, żeby ten kurz po Europejskim Banku Centralnym opadł, a najbardziej konserwatywne podejście z perspektywy wykresu dziennego to wyczekanie na osiemdziesiąt siedem sześćdziesiąt, ok, pięćdziesiąt procent tej konsolidacji, które mamy tutaj, które mamy tutaj ewentualnie zaznaczone. Pytanie, czy jesteśmy w stanie zrobić tego typu jeden do jednego przy już słabnącym również, już słabnącym również funcie. Do funta sobie będziemy wracali w dniu jutrzejszym z perspektywy dolara przed payrollsami. Natomiast dzisiaj Europejski Bank Centralny, dzisiaj dzień pod względem pani Lag-, dzień pod, pod, no, pod dyktando Europejskiego, przepraszam, Europejskiego Banku Centralnego i pani Lagarde, w związku z czym euro z perspektywy shortów z dolarem, z perspektywy longów z funtem. I tyle ode mnie. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.